Po otwarciu drzwi dolnych mamy dostęp do pojemników. Akurat ten model posiada dwa oddzielne pojemniki, każdy po 350 litrów. Oczywiście ze względu na to, że ta maszyna przyjmuje trzy frakcje, jeden lewy pojemnik w tej chwili jest przedzielony, tak aby trzecia frakcja, czyli na przykład szkło, wpadało do osobnej przegródki. Wbudowany zjazd pozwala na swobodne wyciągnięcie wózka, co w tej chwili zaprezentuję. I tak jak wcześniej wspomniałem, akurat ten wózek przedzielony jest na dwie komory. Jedna przystosowana pod frakcję puszek, druga na tą chwilę jest wykonana ze specjalnej pianki, aby chronić butelki, które wpadają tutaj do tej przegródki. Oczywiście w chwili chęci przystosowania tej przegródki pod chociażby opakowania po wyrobach mlecznych, jak najbardziej jest to do zrobienia. Ta przegródka jest regulowana, więc możemy ją sobie tutaj swobodnie sterować w zależności od tego, której frakcji będzie więcej. Drugi pojemnik, tak jak wspomniałem, przystosowany pod butelki PET. No i w tym momencie mamy pozostałą przestrzeń, która tutaj po wyjęciu jest wolna. Przycisk specjalny służący do resetowania liczników maszyny. Maszyna zlicza ilość butelek w każdej frakcji bądź puszek. W momencie, kiedy dany worek zostaje opróżniony, dany boks zostaje opróżniony, ten przycisk resetuje nam liczniki. Oczywiście w systemie online'owym to też jest widoczne i maszyna zaczyna zliczać od nowa. Wracając jeszcze do podstawowych rzeczy, co możemy zrobić, aby zbrandingować dany produkt. Oczywiście tutaj na ekranie możemy wyświetlić rzeczy, które klient sobie życzy. Możemy także wykonać zamiast naszego logo, możemy wykonać tutaj z tyłu logo klienta. Jeżeli chodzi o samą maszynę, jesteśmy w stanie tutaj dostosować ją kolorystycznie, a także dokleić reklamy, chociażby w formie magnesu, aby urządzenie jeszcze mocniej kojarzyło się z daną siecią handlową.
Pleksa zaprojektowana w taki sposób, aby jak najprostszym przekazem docierać do funkcji, które powinny zostać wykonane, aby maszyna przyjęła butelkę bądź puszkę, czyli musi być kod kreskowy, butelka musi być czysta, nie może być wypełniona jakimś płynem, a także nie może być zgnieciona. Oczywiście kwestia tego, co jest na pleksie, pozostaje tylko i wyłącznie w gestii uzgodnienia z klientem. Klient sam dobiera, jakie kolory i co na tej pleksie ma się znaleźć. Daszek pełni funkcję zarówno doświetlenia w porach nocnych. On oczywiście jest aktywowany poprzez czujnik zmierzchu. W dzień normalnie światło, które jest u góry, jest wyłączone. W momencie słabego natężenia światła ono się uaktywnia. I oczywiście pełni funkcję ochronną w przypadku jakiegoś opadu deszczu. Sam daszek posiada spad i tylną rynienkę odprowadzającą wodę. Ta blacha, którą Państwo tutaj widzą, to jest w tej chwili czysto technologiczny otwór ze względu na to, że ten model podstawowy my możemy łączyć z dodatkowymi modułami. Jeżeli urządzenie jest tylko i wyłącznie w takiej wersji, ściana tylna jest całkowicie zabudowana.